Cześć, witajcie, jestem Schabu, a dzisiaj widzimy się w odcinku leciutko clickbaitowego tytułu, ale już wam tłumaczę, o co mi chodzi. Słuchajcie, zobaczyłem sobie na spokojnie statystyki, jako że pół roku mnie nie było, no średnio tam zaglądałem, po prostu nie widziałem. No i moi drodzy, okazuje się, słuchajcie, że dziś, wczoraj wieczorem, klikając te statystyki, okazało się, że oglądający mnie widzowie to w pięćdziesięciu sześciu praktycznie e, procentach osoby, które nie subskrybują tego kanału. Kochani, jakże trudne musi być naciśnięcie tego przycisku subskrybuj. Ja nie mogę wyjść z podziwu i o ile mogę zrozumieć, że może niektórzy podchodzą do tego, że zasubskrybuję, no to będę oglądać ten kanał, albo nie wiem, subskrypcja oznacza to, że chcę tu wracać, a może niektórzy nie chcą, to jednak te dziewięćdziesiąt pięć przecinek osiem procent osób wraca na ten kanał, co widać będzie w innej statystyce, więc są to ludzie powracający na kanał i jednakowszy coś tam oglądający na tym kanale. I tutaj moja prośba, kochani, pomóżcie małemu twórcy, e, tym bardziej twórcy, którego może lubicie, może polubicie, a może w przyszłości znienawidzicie, i zasubskrybujcie ten kanał, przecież to naprawdę, słuchajcie, nie boli. Zobaczcie, cztery przecinek dwa procent subskrybentów kanału ogląda tutaj materiały. To jest kosmicznie mała, okrutnie mała ilość subskrybu-, subskrybujących osób. Kochani, kliknijcie ten malutki przycisk subskrybuj, nawet już bez dzwoneczka, ale pomóżcie mi wzrosnąć, nabrać zasięgów, em, do-, dobrać takiej energii, która pokaże, że te subskrypcje rosną. E, ja w późniejszym czasie już tam próbowałem raz konkurs jakiś zrobić dla subskrybentów, jak go, i na pewno jakiś będę chciał zaplanować i coś, coś dla tych moich subskrybentów zrobić, ale powiększmy tą pulę, zróbmy tak, żeby jednak ta, mm, ta statystyka chociaż troszeczkę poszła do góry, bo cztery przecinek dwa procent to wygląda strasznie. No jak sami widzicie, widzowie bez subskrypcji to praktycznie, praktycznie można powiedzieć sto procent osób tego kanału. Wracacie, oglądacie, no to kliknijcie, kurwa, to nie boli, naprawdę, to nie boli. No ale jeszcze z ciekawostek, które w sumie wam już pokażę w tym odcinku, no bo w sumie tak naprawdę kanał jeszcze nie zarabia. Nie ma monetyzacji, jak widzicie, nie ma reklam. Są pewne progi, które trzeba przekroczyć, żeby to zrobić, więc tutaj no, o pieniądzach nie porozmawiamy, bo ich kurwa nie ma. No ale <laughs> ogólnie rzecz biorąc, no to pokażę wam jeszcze, zobaczcie, e, tutaj mamy wiek i płeć w ostatnie dwadzieścia osiem dni i zobaczcie, że sto procent osób to mężczyźni. Nie ogląda mnie statystycznie ani jedna kobieta. Zobaczcie, czy to przez ten ryj może? Może to ten ryj, zobaczcie, może ten kurwa. Nie wiem, no, może schudnę, wiecie, bicepsa zrobię koszu-, bez koszulki. Nie no, śmieję się, ale no tematyka kanału to raczej sportowe elementy. No choć wydaje mi się, że jednak kobiety też tam trochę coś ten, tego, ten, nie? Nie wiem, ale no sto procent osób, czyli sto procent mężczyzn ogląda kanał Schabu Official. Em, spośród powiedzmy osiemdziesięciu tysięcy wyświetleń na kanale, nawet z tą półroczną przerwą, wychodzi na to, że głównie oglądają to tylko i wyłącznie mężczyźni. Zobaczcie, że kolejna taka ciekawostka, czyli statystyka, gdzie mamy wiek. No to kochani, tutaj od osiemnastu do czterdziestu czterech lat osoby oglądają kanał. No czyli wie-, najwięcej od, y, tak naprawdę osiemnastu do trzydziestu czterech, m, ten przedziałek dwadzieścia trzydzieści chyba można byłoby przyjąć. E, najwięcej ogląda osób, potem tam do czterdziestki kilka, poniżej nikt. Mm, no i w sumie, e, dzięki tej statystyce wiem, em, jak żartami, jak mogę nagrywać te filmy, nie? Jak się, jak je tworzyć, bo na przykład młodsi to mają inny vibe, nie? Inaczej to wszystko postrzegają, do starszych się inaczej mówi, a do tej grupy wiekowej, akurat w którą ja się wstrzelam, to tam między osiemnaście a trzydzieści cztery, więc wiem jeszcze, bo sam w niej jestem, jak się w nią, słuchajcie, e, wstrzelić. No i ostatni taki e, element, o którym e, pogadamy, słuchajcie, no to te wyświetlenia. No aktualnie, słuchajcie, e, wyświetleń mamy siedemdziesiąt sześć tysięcy od początku kanału, gdzie według tabelki jest pokazane tam od około piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli mamy osiem miesięcy działalności kanału, gdzie pół roku mnie nie było. E, czyli e, sześć, siedem, osiem, czyli jak w około dwa miesiące e, zbudowałem materiały, które dały siedemdziesiąt sześć tysięcy wyświetleń na kanale, którym jak no tam wtedy było ten zanik, to to trzydzieści, trzysta subskrybentów było, więc powiem szczerze, że to bardzo dobry wynik, bo tutaj ten kanał w miarę jakoś, widzicie, tutaj do tego momentu widać, że coś tam się dzieje, jakieś wyświetlenia spore jak na kanał robi, tutaj już się trochę zmalało, trochę wiecie, tak coś tam się działo, ale zobaczcie, że nawet przez okres, kiedy nic się nie działo na kanale, mi nie było, no to coś tam, jakieś tam wyświetlenia on y, robił. Kliknięcia w miniatury po prawie półtorej miliona, mm, Klikalności, no to trzy przecinek siedem procent współczynnik, no to czyli jakby na półtorej, no jeden przecinek trzy miliona, e, około trzysta razy ktoś kliknął miniaturkę, nie? Jakby na milion wyświetleń miniaturek, to e, na milion to czterysta, tak? czterysta? Tak, czterysta razy ktoś kliknął w tą miniaturkę, więc też okej. E, czyli miniaturki do poprawy, trzeba coś popracować, takie wiecie, zrobić bardziej chwytliwe. No i tyle, słuchajcie, tyle. To taki może troszeczkę clickbaitowy, no nie wiem jeszcze jaki tytuł dałem, ale wiem, że chcę zrobić tak, żeby on wyglądał jakoś tak dziwnie. I on będzie clickbaitowy, ale moi drodzy, zasubskrybujcie kanał, no zostawcie tę subskrypcję, pomoże mi to się rozwinąć, pomoże mi to, wiecie, troszeczkę nabrać też, e, nabrać takiej ochoty i chęci większej, podbuduje mnie, no kurde, to jest kliknięcie, nie? A ja jak zobaczę, że coś rośnie, no to będę tylko szczęśliwszy. Tak naprawdę mm, będę wam mega wdzięczny i będę szczęśliwy, że daliście tę subskrypcję. Ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę. No i co? Do zobaczenia wkrótce.
Derp, derp,
Cześć!
Derpity derp derp.
derp, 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 derp.
Derp derp diddy derp.